Skrzydła, kółka i robaki.
Nie! To ty patrz na to!
<laughs> Jej!
Ho, ho! Uwaga! Ekstra!
To było świetne, Tasiu!
Chcielibyście latać tak jak my?
To chyba niezła zabawa! Sio! Sio!
Co się stało?
A, nic takiego. Ja chyba pójdę do dębiaka. Pa! Olu, twoja rolka! Dogonię ją.
Dobry pomysł.
Rosie, patrz na to!
<laughs> Dzióbku, nic ci nie jest?
Rozbiłeś się!
Nie, to nieprawda. To wszystko przez ten wiatr zwiał mnie z kursu.
Ale dzisiaj nie ma wiatru.
Spróbuj ostrożniej.
Nie muszę być ostrożny. Wcale się nie boję.
Nic ci nie jest?
Tada!
Zrobiłeś to celowo?
Wyglądało bardzo dramatycznie, dzióbku.
Nie martw się, tak bywa. Ważne, żeby potem od razu zacząć latać.
Zacząć latać? Bardzo chętnie, ale na dzisiaj chyba mi wystarczy. W zasadzie znudziło mi się latanie, więc chyba wrócę do domu piechotą.
Masz tylko jedną rolkę?
A, chciałam włożyć drugą, ale wtedy coś wyskoczyło.
Przestań.
Myślisz, że jestem niemądra? To był tylko żuk, ale...
Nie, przepraszam, nie śmieję się z ciebie, tylko <laughs> coś mnie gilgocze.
A! Przyniosłem ci rolkę! Czemu ona ciągle ucieka?
Nie mam pojęcia. Żołędzie, wiecie, co się stało Oli?
Pączki, pączki!
Podwieźć cię do domu, dzióbku?
Tak, dzięki. To jeszcze kawał drogi.
Gdybyś poleciał, byłoby szybciej, dzióbku.
Nie chcę. Na ziemi jest o wiele zabawniej. O, ile można stąd zobaczyć różnych rzeczy. Kółka to świetna sprawa.
Cześć, Rosie! Ścigamy się?
Dzióbek jest w szoku, więc wiozę go do domu. Musimy jechać wolno.
Wolno? Wcale nie! Ścigamy się do ciebie.
Dobra!
Dalej, Rosie! Jupi! Ui! <laughs> Fantastycznie! Kółka są genialne!
Dzióbku, ale co z lataniem?
Latanie? Ha! Po co latać, skoro można jeździć?
Przecież Rosie nie będzie cię wszędzie wozić. Tam siedzi Kicek.
Masz rację. Rosie potrzebuje własnych kółek.
Nie ma sprawy. To będzie zabawne.
Ale miejsce dzióbka jest w powietrzu.
Nie martw się. Dzióbek niebawem sam się o tym przekona.
Będę mieć własne kółka.
Tada!
Super! Co to?
Ptakorolka! Wskakuj! Pokażę ci! Włóż tutaj skrzydła i machaj nimi.
I jak ci się podoba?
Ui!
Dzióbku?
Haha, jestem pierwszym ptakiem na kółkach!
Pom, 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 pom. O, cześć Olu. Zgubiłaś rolkę?
Nie zgubiłam. Nie mogłam jej włożyć.
Dlaczego?
Pomyślisz, że jestem głupia.
W żadnym wypadku.
Chciałam ją włożyć, ale wtedy zjawił się fioletowy żuk i uciekłam.
Przestraszył cię. <laughs>
Widzisz, myślisz, że jestem głupia.
Przyznanie się do lęku to nie głupota. Ale wiesz, ten żuk nie zrobi ci krzywdy. Jest bardzo przydatny. Usuwa liście i czyści grunt. <laughs> To tak jak my.
Serio?
Genialna, co? To ptakorolka!
Dlaczego nie latasz?
Latać? Chyba żartujesz. Po co latać, gdy się ma koła? Na razie ścigam się z Filipem i Rosie wokół ogrodu.
Tu jesteś! Moja rolka! Dzięki, Kicku!
Pomóc ci?
Nie trzeba! To było niemądre bać się zwykłego żuka.
Nie uważaj się za niemądrą. Może umyj ręce i po tym całym sprzątaniu napijemy się soku.
A! Tam jest żuk w wannie!
W porządku, zaraz się nim zajmę.
Ostrożnie, dzióbku!
W powietrzu nie ma kamieni, wiesz?
Ho, ta!
Ale w powietrzu nie zrobisz czegoś takiego.
Nie tęsknisz za niczym, co jest w górze?
Nie, za niczym.
A za naszymi zabawami?
O, wciąż możemy się razem bawić. Jeśli sprawisz sobie ptakorolkę.
O,
W porządku, przyjacielu. Widzisz, on nie chce cię nastraszyć. Po prostu utknął w wannie.
Popatrz! Nie może się wydostać!
Boi się ciebie o wiele bardziej niż ty jego.
Nie bój się mnie, żuczku! Musimy go uratować!
Przyniosłem mu coś. Zawsze mam w pogotowiu żuczko drabinkę.
Jest wolny i wcale już się nas nie boi. A ja nie boję się jego!
Ach, to jeżdżenie na ptakorolce mnie wykończyło. Pora na drzemkę w gnieździe. Ale jak ja się tam dostanę?
po prostu polecisz.
Nie mogę. Nie chcę się rozbić. To znaczy, nie zamierzam tam lecieć. Jestem ptakiem na kółkach.
Ale o co chodzi? Dlaczego on nie chce wejść do gniazda?
Musiałby tam polecieć, a... Chyba boi się latać, bo się rozbił.
Wcale się nie rozbiłem.
Rosie, patrz, co mam! Bałam się go, ale okazało się, że to on się mnie boi. Pomogliśmy mu i teraz już nie wydaje mi się straszny.
Masz rację, Olu. Czasami ktoś musi nam pomóc, gdy się czegoś boimy. Filipie, musimy troszkę usprawnić tę ptakorolkę.
Zrobiłem tak, jak kazałaś.
Znaleźliśmy ci idealne miejsce na nocleg.
O, to świetnie. A gdzie?
Jedź za mną.
O, ja latam. Ja latam. <laughs> Wciąż to potrafię.
O, ho, ho, jak dobrze, że wróciłeś na niebo.
Ui! Tu jest fantastycznie! Jak mogłem porzucić latanie dla jakichś dziwnych kółek?
Filip chyba żałuje, że stracił kompana.
Kto się ze mną pościga? <laughs>
Nie przejmuj się. Następnym razem wygrasz.
Tym razem ci się udało, ale gdybym był ptakiem i ty też, na pewno latałbym szybciej od ciebie.
<laughs> Skąd wiesz?
Czuję, że byłbym świetnym ptakiem. Dobranoc, Rosie.
Mógłbyś wtedy machać i uszami, i ramionami.
<laughs> I dzięki temu latałbym super szybko. Kicek, ptako królik. Woohoo! <laughs>
Ostatnia śnieżka.
<laughs> Ostatnie. <laughs> Wow! Dobrze, że robiliśmy zdjęcia, jak jeszcze był śnieg. Spójrz na to słońce, Kicku.
O, śnieg prawie zniknął.
O, roztapia się.
Nie będzie już śniegu?
Obawiam się, że nie. Chodź, pokażemy wszystkim zimowe zdjęcia.
O, ale ja chciałem zrobić śniegowego królika. Pa, Śnieżku, do następnego roku.
Wiosna, dębiaku, drewniaku!
Witaj, dębiaku. Spójrz, co przyniosłam.
O, brawo, Rosie! Prawda, że wyglądamy wspaniale?
Oglądamy!
Bardzo się cieszę, że wiosna już przyszła. Wszystko zaczyna rosnąć.
Poza naszym bałwankiem.
Niewiele z niego zostało, prawda, Kicku? Wkrótce zniknie.
To był świetny bałwan.
Byłby jeszcze lepszy, gdyby był śniegowym królikiem.
Może w przyszłym roku, Kicku. Dlaczego nie widzę Bruna?
No właśnie.
Spał wtedy, pamiętasz? Nie mogliśmy go dobudzić.
<laughs> Ach tak, Bruno zawsze robi się śpiący, gdy jest zimno.
Chodźmy, Kicku. Pokażmy zimowe fotografie Filipowi i Oli. Do zobaczenia, dębiaku!
O, tak dobrze się spało. O, i tak długo.
Pom, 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 pom. Zastanawiam się, co wszyscy porabiają. Mam nadzieję, że za dużo mnie nie ominęło, jak spałem. O.
Spójrz na mnie, zjeżdżam.
Spójrz na nasze aniołki na śniegu. Śnieg był taki miękki i puszysty. Spójrz na siebie, Kicku. Kicku? Co ty robisz? O nic. Nie można zrobić królika z piasku.
Ale najlepsza ze wszystkich była bitwa na śnieżki!
Bitwa na śnieżki! <laughs> Dzióbek trafił wszystkich.
<laughs> To dlatego, że jestem najlepszy. Nikt tak nie rzuca śnieżkami jak ja.
Tada! Bruno już tu jest.
Och, tak? Och, okej.
Mówiłem cześć.
Bruno! Obudziłeś się! Dobrze ci się spało?
Mhm.
Chodź i zobacz nasze zdjęcia na śniegu, Bruno.
O, śnieg. Padał śnieg?
O, czy padał śnieg? <laughs> Masz na myśli ten, który przespałeś? Był taki głęboki. Rzucaliśmy śnieżki, zjeżdżaliśmy na sankach i...
I zrobiliśmy największego bałwana na świecie.
A, chcesz powiedzieć, że naprawdę nic nie widziałeś?
Nie.
O, ale przecież wszędzie były góry śniegu. Było bajecznie, fantastycznie, tak magicznie. Nie chciałeś wyjść na zewnątrz i się dołączyć?
Nic nie wiedziałem. Przecież spałem. Zapomniałeś?
Nieważne, Bruno. Możemy pokazać ci śnieg. Chodź i zobacz nasze zdjęcia.
Spójrz, dzióbek na sankach.
Jestem w tym świetny.
Wszyscy na nich zjeżdżaliśmy. A ja zamierzałem zrobić królika ze śniegu.
Najbardziej lubiłem sanki, były tak szybkie.
Chciałabym, żeby śnieg padał każdego dnia.
Tak, zima jest najlepsza.
O, ja się chyba tego nigdy nie dowiem.
Bruno?
W porządku, Rosie. To nie wasza wina, że mnie nie było. O, ale to musiała być fajna zabawa.
W takim razie pokażemy ci zabawy w śniegu.
Jak to?
Ale Rosie, śniegu już nie ma.
Musimy robić te same rzeczy, tylko że bez śniegu.
Fajnie byłoby zrobić coś takiego.
Trudne. Hej, piasek jest trochę jak śnieg.
Tak, może moglibyśmy zrobić aniołki na piasku tym razem.
Aniołki na piasku?
Kładziesz się tylko na plecach i machasz rękami. O tak. Uff! Ugh. Na piasku jest o wiele trudniej. Ugh.
Nie jest taki puszysty.
Aniołki na piasku? Uhu, co innego robiliście na śniegu?
A może spróbujemy zrobić królika ze śniegu?
Ja chciałbym robić to.
Raz, dwa, trzy, start!
Uj, u,
Nie sądzę, żeby sanki mogły zjeżdżać po trawie.
u,
A co powiesz na bałwana?
Zostańmy przy sankach. Musimy tylko sprawić, by były bardziej śliskie.
Ja wiem. Koła. Chodźcie.
Raz, dwa, trzy, ciągnij!
ui, i, u, u, i, i.
O, powoli, ale się ruszamy.
To nie działa. Nie daję rady.
O, za gorąco. O.
O.
Wybacz, Bruno. Próbowaliśmy wszystkiego.
Bez prawdziwego śniegu to nie jest to samo.
Nie martw się, Rosie. Staraliście się. Może nie przegapiłem aż tak dużo.
Masz rację. W końcu to był tylko śnieg.
Tylko, tylko śnieg? Jak możesz tak mówić? Było magicznie! Ups. Cóż, nie całkiem magicznie, tylko trochę cudownie. Serio.
O, dziękuję, że próbowaliście. Naprawdę się postaraliście. Ale jeśli nie ma już śniegu...
Co zrobić, żeby zrobił się śnieg?
Zrobić śnieg! To jest to! Czy możesz znaleźć Bruna i przyprowadzić go do sadu? Mam pewien pomysł.
Genialne!
Chodź, Kicku. Musimy koniecznie zdążyć.
Zdążyć na co?
Powiem ci w drodze.
O, spóźniliśmy się.
W porządku, Kicku. Tyle wystarczy. Ale musimy się spieszyć.
Powodzenia, Rosie!
Dziękuję, Dębiaku.
O, Rosie i Kicek już idą.
Czy mogę otworzyć już oczy?
Jeszcze nie.
Teraz!
Wow!
Kwiatowy śnieg! <laughs> I przynieśliśmy ci to. Niestety tylko tyle zostało.
Brrr, ale zimne. Co to jest?
<laughs> To śnieg z bałwana, którego zrobiliśmy.
O, moja własna śnieżka.
Dalej, Bruno, rzuć ją!
O, jest zbyt wartościowa, by nią rzucać. Mam zamiar ją zatrzymać.
Roztopi ci się.
Nieważne. To najpiękniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek dostałem. Dziękuję, Rosie. O,
Uwaga, Śnieżka!
ups!
<laughs> Strzał w dziesiątkę!
Tak się cieszę, że Bruno dołączył do zabaw na śniegu. A ty, Kicku? Kicku?
Tada!
<laughs> Bruno miał ostatnią śnieżkę. <laughs> A z tego co widzę, ty jesteś
Ostatnim śniegowym królikiem! <laughs>
<laughs>